Kwiaty czarnego bzu, zbieranie, właściwości i zastosowanie. Kwiaty czarnego bzu osigaj wielko talerzyków deserowych. Wyjątkowo piknie pachn, majte kreska wiele substancji od kreska lwczych. Sprawdź, kiedy i jak zbiera kwiaty bzu czarnego, jakie maj wartości od kreska lwcze i jak je przechowywa i przetwarza, by nie straci by cennych składników. Kwiaty bzu czarnego maj wiele wartości od kreska lwczych i prozdrowotnych, które warto wykorzystać. Przygotowuje się z nich wina, nalewki, ocet i oleje, a baldachy smak kreska one w ciecie to prawdziwy przysmak. Jak i kiedy zbiera kwiaty czarnego bzu? Kwiaty czarnego bzu zbiera się od maja do lipca, przy badnej pogodzie, najlepiej rano, zaraz po tym, jak odparuje rosa. Baldachy powinny być w pełni rozwinięte, bez mszyc i zanieczyszczeń. Ścina się je no kreska ylcami ogrodowymi lub ostrym no kreska m. Pamiętaj, by nie cina wszystkich baldachów z jednego krzaka, bo zakłócisz naturalny wzrost i rozwój roliny. Wakreskane przechowywanie kwiatów bzu czarnego po ciciu całych kwiatostanów zwije w bukiety i susz powieszone pod sufitem szybko, ale ostro kreska nie, w ciepłym, przewiewnym miejscu. Mo kreska esz je równie kreska do suszenia rozbo kreska Y na bawełnianych chustach lub w piekarniku w temperaturze nie przekraczającej czterdzieści stopni C przy otwartych drzwiczkach. Kwiaty bzu czarnego mokreska na równie kreska mrozi. Właściwości lecznicze kwiatów bzu czarnego. Kwiaty bzu czarnego, dziabaj wykrztu nie rozrzedzaj katar dziabaj na potnie maj dziabanie antywirusowe chroni i wzmacniaj bebony, luzowe dróg oddechowych wzmacniaj odporno dziabaj moczobdnie wzmacniaj naczynia włosowate stabilizuj krwiobieg umierzaj ból, w tym ból giebowy C H bot dziabaj oczyszczajcowy chwytuj wolne rodniki przyspieszaj przemian materii przeciwdziałaj uderzeniom krwi do giebowy bagot stany zapalne skóry substancje zawarte w kwiatach bzu czarnego olejki eteryczne flawonoidy flawonole glikozydy flawonolowe, między innymi.
Rutyna, N-parafiny substancje nieorganiczne, mineralne, kwasy fenolokarbonowe, kwas kumarynowy, kwas kawowy, kwas ferulowy, sambunigryna, glikozyd kwasu pruskiego, luzy i garbniki sterole triterpeny cholina, obni kreska a ciśnienie krwi i zapobiega nadmiernemu odkładaniu site tłuszczu w organizmie. Syntetyzowana jest składnikiem lekarstw na choroby wątroby i choroby nowotworowe.